Sorki za spóźnienie. Ale byłem w Burger Kingu.
Kamera poszła.
Wróć.
Wywalę cię zaraz z tej roboty.
Czekaj, bo mi wieczko spadło.
Nie ma kurwa czasu. Ja tu nie mam kurwa całego dnia i całej nocy na spędzenie. Kurwa, muszę iść czytać książkę.
On nosi podpaski. Stanek nosi podpaski. Nosi podpaski?
To proste, ty.
Widać to?
Co?
Jakby było widać, to byłoby
Nie, jak to leciało te? Guantanamera. Rio Guantanamera. Kultura masowa. Ole mnie kurwa.
Po chuj się cieszysz?
Jak ja to puszczę.
Ostro. Kola ze śmietnika. Z wodą. Nowoczesny typ kultury.
Dawaj tutaj lej. Lej tutaj teraz.
No poczekaj, piję.
No wlej tutaj ty. No.
Ej, ogląd ten, a ja korali.
La Rivera, gada. A nie nagrywaj mnie. Ale to jest Kubuś, ej.
Tu będzie talk show. Po chwili wymówicie.
No. A gdzie to piszę? To ja może złapię wątek i będę wiedział.
Gdzie mam ten długopis?
Weź, napijmy się, ty.
Dobra, ja wam powiem, co to jest kultura masowa. Powiedzieć wam, co to jest?
Czekaj, ja ci zaraz napiszę ten tekst.
Chcesz chipsa?
Nie.
Scena trzecia, ujęcie pierwsze, dubel pierwszy.
Nie. Nie.
Cambio dolor, felicità.
No właśnie.
Dawaj dalej. Opa Gangnam Style.
Albo ja uwielbiam ją.
Ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwę ją i w sercu schowam na dnie jej.
Tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że ją na niebie. Siedzę na koniu. A teraz patrzę na swojego mężczyznę. Widzisz?
Który uczył magii i zaklęć. Dla kobiet na całym świecie bohaterką stała się Bridget Jones. No, nawet moja dziewczyna ją lubi. Miliony kobiet się z nią identyfikuje.
A ty masz dziewczynę?
W momencie, gdy kobiety szalały...
Pa. W klasie.
No ja idę jarać, kurwa.
Ale będzie, teraz będzie nie rozpier.
No właśnie.
A klaps?
Dobra, poszła.
Dawaj, daj sobie spokój.
Ale nie, ale ja chcę powiedzieć...
Nie, Paula, wyłącz, no nie mów to, ale to jest głupie.
Ale ja chcę powiedzieć, a jak wyglądają orzechy w czekoladzie Nussbeiser?
Ale to jest głupie.
Przez okienko.
Bo...
To dawaj ty. Ej, ty, ja ci zapodam takim hitem. No, znaczy kamera start. Małe.
Dobra, dawaj dalej, nagrywamy.
Poczekaj.
Ty, ale wiesz co?
No nagrywa się.
Jak kobiety interesowały się tą Marilyn Monroe.
No to my interesowali.
A wiesz co myśmy oglądali?
Adasia!
Słoneczny Patrol.
Bo jak ona biegła, ja byłem taki cały czas siedziałem przed telewizorem i tak o. Bo widziałem tylko w odbiciu tak.
Bo morze, a nigdy nad morzem nie byłeś.
<laughs> Nie, nie no, facet, no.
Dobra, wiem, o co ci chodzi, tak.
Wiesz, tak.
Cycki.
No. Co dzisiaj do banana?
Kiedy znajdzie się na pustyni na zakręcie, wiesz co zrobi? Bieg w dół, sprzęgło i odcięcie.
오빤 강남스타일.
Czy mamy, wiesz co jeszcze mamy?
Co? Dobra.
A to, czekaj, a co to jeszcze? A kultura masowa co to jest? To jest?
Już powiedziałeś.
No.